No i co, będziesz jeść banana? Ty, ale ładny ten pokój.
Czeka. Kamerzysta. Idź stąd. Ja muszę sprawdzić, czy materac nie jest obszczany. To jest chyba ważniejsze.
Czy materac nie jest obszczany?
Mhm.
A ty tu śpisz?
Nie wiem jeszcze. Może w tamtym moim domu.
Kiedy odejdziemy. Chodzę jak maszyna, chcę to iść ta druga w głowie, tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Siema, jestem Marek. To będzie dosyć szybki odcinek. Ty gejem jesteś, czy co?
Nie, po prostu pokazuję ludziom, jakiego masz małego.
I co myślisz, że widać przez spodnie, tak? Serio musisz mieć na bani grubo, skoro uważasz, że widać przez spodnie.
Myślę, że widać.
Serio, współczuję ci tego, kim jesteś. Żałosne, żałosne, po prostu żałosne.
Nie, tak i tak.
Tak? Jesteś żałosny człowieku po prostu. Już nie mam na ciebie słów. Co? Już nic nie powiesz?
A co mam mówić?
No to dobrze, to się zamknij.
Tyle wystarczy pokazać.
W każdym razie to będzie... Nie pierdolę, kurwa, nie nagrywam.
No co? No kurwa, o co chodzi?
No to, że ty jesteś frajerem, to nie znaczy, że wszyscy mają na tym tracić. Widzowie sobie dzisiaj poglądają super zajebisty odcineczek. Dzisiaj oglądamy memy o Podlasiu. Film prawdopodobnie będzie trwał 3 minuty, ponieważ przygotowałem kilka zabawnych memów odnośnie właśnie Podlasia.
Dlaczego Podlasie?
Wyjdźmy sobie na dwór.
Dlaczego na dwór?
Bo Podlasie to jest tak zwany trzeci świat i po prostu nie mogę mówić o tym w chacie za kilka milionów, tak? Także mamy tutaj, gdy zamówisz Ubera na Podlasiu. Podlaski Aladyn i jego latający dywan. A to ja. Dobrze. Mamy jeszcze...
Ale czemu ty sam siebie nagrywasz?
No chcę popatrzeć na siebie, po prostu logiczne. Ty kupisz Amstaffa od rolnika z Podlasia.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Ty! Ej, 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 ej. Czekaj, czemu ja nagrywam takie gówno, co nagrywają inni youtuberzy, że oglądam sobie memy?
A co chcesz zrobić?
<laughs> Mogę tam pojechać.
I co tam chcesz zrobić?
Nie wiem, chatę kupić, pokazać, kto jest królem.
No ale przecież mówiłeś, że to gówno jakieś jest przed chwilą.
Nie wiem, ja dopiero widziałem 3 memy. No zobacz, od stycznia papier toaletowy drożeje.
Poczekaj, bo aż nie łapie ostrości, takie to jest gówniane. No złapało.
Od stycznia papier toaletowy drożeje, ale na Podlasiu nie mamy z tym problemu. Jedziemy tam?
No ale to jest...
A, o, ten jest dobry, pa, Szwajcaria i Podlasie i tutaj piesek z wódką.
Czekaj, bo nie łapie ostrości. Mówię ci, że coś jest nie tak.
Ale co to przez to, że Podlasie, że bieda, tak? Że ubóstwo, smród?
No chyba tak. Że brud, smród i ubóstwo. Na pewno...
To co, robimy dzisiaj wyzwanie Podlasie?
No ale tam jest 700 kilometrów na Podlasie.
Robimy dzisiaj wyzwanie Podlasie?
No nie wiem, 700 kilometrów chce ci się jechać?
No muszę się spytać szofera, czy nas zawiezie. Hejka, jedziesz z nami?
Gdzie?
Jedziesz z nami?
Gdzie?
Zawieziesz nas na Podlasie.
Gdzie? No to daleko, nie patrz się tak na mnie.
No, jedziesz z nami?
Ja jestem umówiony.
Z kim?
Kim?
Z kolegami.
Zdradzasz kamerzystę?
O. Co mnie zdradza? Może ciebie od razu?
Zdradzasz mnie?
Ciebie?
O ty!
Co?
Tu zostajesz sam. Jedziesz ze mną?
Nie wiem, czy chcę.
Jesteście chorzy.
Jedziesz ze mną czy nie?
Nie wiem, czy chce mi się spędzać z tobą ile.
Sam pojadę.
Dobra, pojadę z tobą, ale masz mi zareklamować piosenki.
Zapraszam do oglądania i zapraszam również na kanał kamerzysty, gdzie znajdziecie 7 piosenek oraz tam również znajdują się piosenki Kubańczyka, piosenka 5 promili bardzo wpada w ucho, Titanic, Love Song, Piękna i Bestia, Piękna i Bestia, taki banger.
Dobra, wystarczy. Bo zaraz powiesz coś głupiego, dobra. Dobra, wystarczy. Zareklamowałeś.
Instagrama byś mi zareklamował. Tak.
Nie chcesz jechać przecież.
Szofer, no weź, idź sobie z tym.
Elo.
Jesteśmy na miejscu. Trzeba obudzić tego bogatego kretyna. Debil zasnął. Ale się wkurzy, że wywiozę go na jakąś wieś.
Marku, Mareczku, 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 Mareczku. Cepie. Wstawaj.
O ty gnoju.
Co?
Co ty robisz? Czemu mnie obudziłeś?
No a czemu nie? Jesteśmy na miejscu.
Wypadł z auta, wypadł z mojego samochodu, w tej chwili.
No chyba cię pogrzało.
Już wypadł, wypadł, no idzie stąd.
A czemu ty mnie szarpiesz?
A co, wypadł, obudziłeś mnie przed chwilą.
No i co z tego?
Spałem sobie, wypadł stąd.
No ale co z tego, że cię obudziłem?
Wyjazd.
No weź ty się zachowuj.
Wyjazd, wyjazd stąd.
Jesteśmy na miejscu, to cię obudziłem.
Nie interesuje mnie, wychodź z tego samochodu, mój samochód.
Jak twój samochód?
A kogo, twój? Wypadł stąd.
No mój też nie, ale twój też nie.
Jak to nie mój?
No nie twój, on już stał, nie masz na niego nawet dokumentów.
No i co z tego, że nie mam, ale u mnie stał w garażu cały czas, nie u ciebie.
No ale on był z domem razem kupiony.
Idź stąd, idź stąd, idź stąd, już wypadł, won.
Nie. No dobra, wyjdę. No i co?
No, odsuń się.
No chyba ci pogrzało, że pojedziesz.
Odsuń się! Ej, debilu! Co mnie popychasz? Ty będziesz mnie popychał teraz?
No i co z tym zrobisz? Spróbuj, no spróbuj.
Już nie będę taki jak ty. Zostajesz tutaj.
No chyba ci pogrzało. Wyłaź.
Ja jadę, to jest mój samochód. Tylko powiedz mi, jak się bieg zmienia.
Ty jedziesz?
Ej, no zostaw mnie!
Wyłaź. Idziemy zwiedzać.
Co zwiedzać?
No Podlasie, no chciałeś sprawdzić.
Mówiłem, że na Podlasie jedziemy.
No jesteśmy na Podlasiu.
W dupie!
O, patrz.
Gdzie jesteśmy?
No na Podlasiu.
Jakim Podlasiu?
No Podlasiu.
Jak mnie oszukujesz, to w zęby oberwiesz. Sprawdzam na nawigacji, jakbyś nie wiedział. To jest Podlasie.
No.
I co, mam tu chatę kupić? Czy mieszkanie?
No chatę. No nie widzisz, że same chaty są?
A ty mnie jeszcze nie przeprosiłeś za to, że mnie obudziłeś.
Chyba jesteś niepoważny. Idziemy.
Gdzie idziemy? Wsiadaj, trzeba się porozglądać za domem, bo chcę sobie kupić tutaj.
Tu chcesz dom kupić?
Tak!
A dlaczego niby?
Chciałem mieć taki drewniany, zawsze.
Ale po co ci drewniany dom?
Bo tak mi się zachciało! Mam saunę u siebie, to tutaj będę miał drewniany. Czego nie rozumiesz?
Debil.
Wsiadaj, jedziemy.
Jaka w ogóle chata cię interesuje?
Ha, ta, bo zawsze jak pierdolą, że jest chujowo, no to znajdzie się coś, co jest zajebiste. Rozumiesz?
No to może tą chatę.
Dlatego jesteśmy.
Co ty na to?
Uff, jak ty głupi jesteś, no. Jak można być tak tępym? Nowe budownictwo!
Nowe budownictwo.
Tak!
A może to, no, zobacz, to.
Nie, no, ale to jest drewniane!
Na jakie ma być? To jest Podlasie.
Beton! Lany beton ma być!
Ale ładne te domki są.
Ja nie chcę w drewnie mieszkać. Ja nienawidzę drewna. Drewno to ja mam w saunie.
Zobacz na to.
Stań, stań, stań tutaj.
Ale po co?
Stawaj, powiedziałem stań.
Ale po co?
Stań, nie pytaj się.
I po co miałem stawać?
Co, idziemy się dogadać z właścicielem w takim razie?
Do kościoła?
Kościoła.
No nie wiem, to jakiś prawosławny czy coś takiego, ale no kościół nadal. Co ty kościół chcesz kupić?
Prawosławny kościół. A wiesz, że na każdym kościele jest takie coś, co mieszkają...
A o co chodzi w ogóle z tym?
Co?
No z tym.
Z czym?
No, że tutaj jest takie przekreślone.
Na czemu nie?
No bo normalnie Bóg jest krzyż tak.
No nie wiem, no kurde, taki design, no nie pytaj się mnie. Mi się podoba na przykład ten zielony budynek, bo jest... Ej, ochroniarz, słuchaj, słyszysz mnie? Ochroniarz, no bo kamerzysta bardzo źle się zachowuje i wyjaśnisz go, jak wrócimy?
A co ty...
Jak się źle zachowuje? Co on zachowuje grzecznie?
No wiesz, z samochodu mnie chciał wyrzucić przed chwilą. Wyjaśnisz go?
No nie, tak, pewnie. Kamerzysta, petardę moją.
Słyszysz? Słyszysz? To załatwimy, jak wrócimy.
Dobra, bo pod kościołem się wyzywamy. Dobra, idziemy stąd.
Jak się wyzywamy? Ochroniarz ciebie wyjaśni.
Chcesz kupić tą chatę czy nie?
Tak, tylko jest tutaj gdzieś numer telefonu?
Ale to go nie kupisz! To jest kościół!
Nie kupię?
Debil. A może coś takiego, patrz, ten.
Czekaj, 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 czekaj. Tutaj na montażu zrobię sobie cięcie, a raczej nasz nowy montażysta.
Co ty piszesz?
Może tak do ciebie dotrze, jak napiszę.
Czekaj, ja nie widzę. Ja nie widzę. I nie chcę się przybliżyć. O, przybliżę. Ile razy mam ci, debilu, mówić, że nie chcę? A jakie tu inne domy widzisz?
Mam dalej pisać?
Tylko z drewna. Ale one ładne są. Zobacz, jakie mają sztukaterię, taką...
Ale ja nie chcę drewna, bo z drewna powstają drzazgi i moje paluszki się uszkodzą, jeżeli będę chciał pomacać domek.
No nie wiem, no to może chociaż wejdziemy i zobaczymy. To, co chcesz kupić, tylko wiesz.
Chcę to, bo jest nowoczesne.
A dlaczego to? To jest nowoczesne?
Tak.
Ale to czekaj, no.
Nie jest z drewna, tylko z deski. Widzę z daleka, że to jest deska.
No dobra, no ale no to czekaj, no to zadzwonimy do właściciela czy coś.
Wyłączaj to, wyłączaj ten samochód.
Ale po co? No chyba nie będziesz na czyjąś działkę.
Słuchaj, ukradniemy ten dom.
Jak ukradniemy?
W Polsce nie dorobisz się, jeżeli nie ukradniesz. Myślisz, że skąd ja mam to wszystko? Ja to wszystko nakradłem. Wejdziemy tam, jak chata jest pusta, to zajebiście. Jak przyjdzie właściciel, to dostanie butelką w łeb. Tak się po prostu załatwia interesy, nie? Mówię ci, jak w Polsce nie ukradniesz, to się nie dorobisz. Taka cenna rada, zapamiętaj to sobie, najlepiej zapisz na czole. Może w końcu coś osiągniesz w życiu.
No dlatego mnie okradłeś.
Ba. Myślisz, że jak można się dorobić? Tylko kraść.
Marek, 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 nie idź.
Co?
No nie idź, no przecież to weszliśmy na czyjąś posesję, no.
Ty mi mówisz o wejściu na czyjąś posesję? To do mnie na posesję nie można wchodzić, a ja mogę wchodzić na każdą. Taka jest zależność. Chodź.
Ale gdzie ty chcesz? A nie tu?
A jakaś stara baba w tym mieszkała. To jest stare. Zobacz, to jest nowe budownictwo.
To jest nowe budownictwo.
No tak, nie wygląda absolutnie na zniszczone. Świeże drzwi.
No dobra, no ale... No dobra, no ale to jest czyjaś chata.
O, to jest zajebiste. Bo to wcale nie jest tanie, to sobie normalnie kupujesz w sklepie budowlanym.
No dobra, no ale to jest czyjaś chata, no.
Zresztą co ja będę ci mówił, to i tak jesteś zbyt tępy, że to zrozumiesz. Nie nagrywaj mnie teraz.
Ale dlaczego?
Nie nagrywaj mnie, odsuń się. Nie będę sprzedawał ludziom patentu na wpieprzanie się do chaty.
No dobra, no. Co, ty chcesz się włamać?
Odsuń się, nie nagrywaj. Później to do internetu wrzucisz i problem będzie. Poznaj mój nowy pałac, a raczej chatkę puchat. Zapraszam.
Włamałeś się.
Ja się włamałem? Ja wyglądam na włamywacza?
No a kto się włamał? Ja?
Słuchaj, wiesz jak ja zdobyłem tą chatę, w której ty jeszcze wcześniej mieszkałeś?
Jak?
W sensie tą dużą, nie?
No.
Podobnym patentem. Na pewno nie harowałem na te pieniądze. O, tyle mogę ci zdradzić. Dobra, wejdźmy, wejdźmy, wejdźmy. Nie czuj się jak włamywacz, czuj się jak u siebie.
Nie wiem, ja...
A raczej czuj się jak u mnie, bo ciebie na taką chatę nie stać.
No ciebie najwyraźniej też nie stać, bo ją ukradłeś.
Jak to nie? Moja własność. Moja własna chata, a ty co masz? Nic nie masz. Zobacz jak fajnie. No, to mi się podoba. Takie coś mieć na lato.
A nie mogłeś jej po prostu kupić? Masz ponad 40 milionów na koncie, czemu jej nie chcesz kupić? Tylko ją kradniesz po prostu jak zwykły złodziej.
Oszczędzam. Oszczędzam na nieruchomości.
Aha, czyli kradzież to jest oszczędzanie, tak?
Tak, dokładnie, bo pieniądze nie zniknęły z mojego konta.
Pieniędzy.
Jak przyjdzie tutaj właściciel, to dostanie w łeb i... Dobra, jakoś to rozwiążemy. No ale w każdym razie jak ci się podoba? Nowa rezydencja, domek na lato, będziemy tutaj pojawiać się bardzo często na filmach, no bo tutaj jest po prostu świeże powietrze.
Nie wiem, ja stąd idę, Marek, nie?
A zobacz, zobacz jaki mam ogródek, o cholera.
Nie wiem, ja stąd idę, Marek,
Zobacz jaki ogródek, zobacz jaka przestrzeń.
to jest zwykłe włamanie się, nie?
Zajebiście, zajebiście sobie na weekend przyjechać tutaj.
Dobra, idę stąd. Jak skończysz, kurwa, oglądać, to...
I to wypadł stąd, nie? Idź z mojego domu, wypadł z posesji.
Wychodzę, ja czekam w aucie.
Wypadł z posesji, bo po policję zadzwoni zaraz.
<laughs> Chyba jesteś chory.
Wypadł z mojej posesji, wypadł z posesji, wypadł z posesji mojej.
Chyba jesteś nienormalny jednak.
Wklepuj w nawigację Białystok, bo zaraz tam jedziemy. Ja idę się porelaksować w nowym domu.
Jesteś nienormalny. Nienormalny.
Idź stąd, wypadł z posesji, bo zaraz po policję zadzwonię i tyle będziesz miał.
Nienormalny. Chory typ. Jesteś kurwa chory. Włamałeś się do domu i mówisz, że to jest twoje.
Ty jesteś chory, nie obrażaj mnie. Dobra, dzwonię po policję.
No i co? No dzwoń. No, zadzwoń.
Idź stąd po prostu, idź.
Cwaniaku. Debil. Idzie ten debil. O?
A kto tu przyszedł?
Nie wiem.
Twój pan.
Oho, ho.
Także...
Ja widzę tutaj małego gówniarza.
Zamknij się, nie będę z tobą dyskutował. Chciałbym trochę powiedzieć o moim nowym domku. Zajebista opcja, jeżeli ktoś potrafi kraść, dobrze się bije, no generalnie, żeby pokonać właściciela, albo...
A ty to... Ty się dobrze bijesz?
No ja, kurde, 20 lat trenowałem MMA.
No.
Ej!
Dobrze się bijesz?
No co ty mnie atakujesz? Może ja ciebie zaraz zaatakuję.
No i co?
Dobrze się bije. Jedziemy teraz do Białegostoku, do większego miasta, bo póki co to jest wieś. Na wsi mam już chatę zaliczoną. Zajebista opcja, jak ktoś potrafi po prostu kraść albo ma 100 koła, żeby wyrzucić sobie na taką chatę. No 100 koła kosztuje coś takiego, nie? No pewnie coś takiego.
Nie wiem, ile to kosztuje, skąd mam wiedzieć.
Jedziemy do miasta, sprawdzać dalej Podlasie. Póki co jestem zadowolony.
Bo ukradę chatę.
Tak.
Debil.
No i w sobie, no kurde, co? Źle tutaj?
Nie no, powietrze fajne jest. Dobra.
Nie, jak dla mnie spoko opcja. Odpal to V8 moje, nie twoje, moje.
No.
Mam umowę, mogę sobie napisać.
No. Ty.
Magik ze mnie, magik, po prostu magik. Jestem idealny we wszystkim. Znalazłem na Podlasiu 5-gwiazdkowy hotel.
Ale jak to jest w ogóle możliwe?
To jest jeden z lepszych hoteli na Podlasiu. Bo z tego co się orientowałem, są jeszcze, ale ich nie sprawdziłem. Na Podlasiu 5-gwiazdkowy hotel. Ogarniesz to?
No to dawaj, zobaczymy.
Nie.
Co nie?
Ja muszę sam iść z kamerą.
No chyba ci pogrzało.
Nie mogę wpuścić Menela do hotelu. Bo później jak coś zrobić, coś zniszczyć, to będą...
A wiesz, na kogo jest rezerwacja?
Na kogo?
No to się domyśl.
Na ciebie?
No.
Nie wpuszczę cię, ja mogę drugi zarezerwować pokój.
No dobra, ale to tak muszę nagrać.
Masz telefon albo coś przy sobie wartościowego? Dowód osobisty albo prawo jazdy mi daj.
Masz mój telefon, 5 koła.
Wiesz o co chodzi. Zaliczka, jakbyś coś zniszczył. Wejdźmy.
Ty, dojebanie. No ładnie tu.
Jest napisane, że hotel w sercu Białegostoku. Chodźmy tutaj. Wiesz, bo czemu tu jest tak ciemno?
A po co do toalety wchodzisz?
Wiesz, bo zawsze jak coś sprawdzamy, gdzie jest damska? To jest damska, chodź.
A dlaczego do damskiej?
A czemu nie?
Ty, to są kafelki Versace? Czy mi się zdaje? Ty, to są Versace.
No jest, patrz, Versace kafelki. Ty! Weź mi zrób zdjęcie tego. Ja muszę takie coś kupić.
Czego?
Czekaj, ja zrobię sobie zdjęcie. Versace kafelki. Czekaj, ja pofotografuję, ja sobie takie same na chacie zrobię. A sprawdźmy. Takie coś też bym chciał.
A co to jest?
A, no takie do suszenia rąk. O cholera. Takie coś też chcę. Chodź jeszcze tutaj.
Ale jesteśmy w damskim kiblu, Marek, w ogóle.
W dupie to mam. Zrobię sobie na chacie też damski kibel. O kurde, oryginalne.
Co oryginalne?
Oryginalne kible. Wiesz, ile taki kosztuje? O cholera.
Czemu w ogóle jesteśmy w kiblu?
No bo hotel testujemy, tak? Czego ty nie ogarniasz? Nie zapominaj, że mam twój telefon. Jeśli nie będziesz słuchał, to go nie odzyskasz.
Dobra, idę przed.
Mam wszystkie twoje nowe piosenki. Mam całą twoją płytę na telefonie teraz. Masz płytę na telefonie? No właśnie, jeśli nie będziesz słuchał, to wrzucę na YouTube'a. I z tym palcem to sobie uważaj. Idziemy do pokoju. Czekaj, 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 nagrywaj, nagrywaj, bo ja...
Ale już jesteśmy na miejscu.
Ale patrz, zobacz, 5 gwiazdek.
No nagrałem to już.
Wykładzina na windzie?
Ale i tak drogo było, Marek.
Co drogo?
Drogi hotel.
1,5 koła to dużo?
Jakie półtora?
A ile?
3,5.
3,5?
3,5 tysiąca.
Myślisz, że warto było? Nie no, takie coś to ja bym wyceniał na dwójkę. Ale jeszcze nie wiem, jak pokój wygląda, tak? Podoba ci się takie coś? Można to wziąć?
Nie, dobra, chodź do tego pokoju.
Który to jest pokój?
106.
106. To jest tak zwana karta hotelowa. Mogę najpierw sam sprawdzić?
Możesz. No otwórz to. Debil.
Zapraszam, zapraszam. Jest to hotel, pięciogwiazdkowy hotel, tak zwany hotel do spania. Chodźmy. Przedstawię tutaj Państwu wszystko, jak to tutaj wygląda. Mamy tutaj banany, o, cyk.
No i co, będziesz jeść banana? Ty, ale ładny ten pokój.
No czekaj, kamerzysta. Idź tą. Ja muszę sprawdzić, czy materac nie jest obszczany. To jest chyba ważniejsze.
Czy materac nie jest obszczany?
Mhm.
A ty tu śpisz?
Nie wiem jeszcze. Może w tamtym moim domku. Dobra, zejdź, bo ja muszę sprawdzić, czy materac nie jest obszczany. No zejdź, no.
Zaraz będzie, bo się szczaścy.
No to sorry. No szczaj.
Czemu ty jesz banana w ogóle?
Idź.
Gdzie mam iść?
No zobacz, czy nie jest obszczany.
Ła! No nie jest obszczany, dlaczego miałby być obszczany? Kurde!
Zawsze sprawdzam, czy nie jest obszczany. A materac nie jest obszczany.
Jakiś ładny ten materac w ogóle.
Pewnie jakiś oryginalny.
Ty, a mają Versace kafelki tutaj?
Tak, mają, mają.
Skąd wiesz?
Pa. Prysznic. Wanna. No, to co? Sprawdzamy dalej Podlasie?
No to możemy sprawdzać, no ale co, no na razie nie ma do czego się przypierdolić nawet.
Jest do czego, spokojnie.
No weź, poszukaj czegoś, może coś znajdziesz.
Patrz, wykładzina nie jest pociągnięta, tylko jest tutaj przycięta.
No ale jak oni mieli to połączyć? Nie ma takiej długiej.
W dupie to mam. Zobacz, tutaj odjeżdża trochę. Zrób zbliżenie. Odjeżdża trochę, nie?
No bez przesady, Marek.
Jest 3 mm różnicy. Widzisz, do wszystkiego da się przywalić. W takim razie, a jeszcze widok, bo widok też jest ok w miarę.
Centrum, po prostu centrum. No i jeszcze chciałbym się przejść tam i tyle. Myślałem, że to będzie gorzej, szczerze.
Tomasz Frankowski, numer 1.
A, jeszcze jedno nazwisko tutaj należy wymienić. Chodź, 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 chodź. Pozdrawiamy pana Pawła Tadejko, autora tego zdjęcia.
Dlaczego go w ogóle pozdrawiasz? O co chodzi?
No bo jest autorem tego zdjęcia, dlatego serdeczne pozdrowienia dla pana Pawła. I co, idziemy dalej testować Podlasie. Hotel ok. Jesteś głodny?
No jestem.
No i co z tego?
Telefon oddaj mi w ogóle.
Nie, musimy najpierw opuścić ten pokój, dopiero wtedy ci oddam, bo jeszcze coś możesz zniszczyć. Chodźmy.
I co? Co ty robisz? No czekaj, gdzie ty idziesz? Oła, prawie się wywaliłem.
W takim razie zobaczmy. Internet na Podlasiu, pas startowy w Podlasiu, Hollywood na Podlasiu i właśnie chcę znaleźć Hollywood na Podlasiu.
Pokaż. Hollywood na pod... Ale ty...
Prawdopodobnie to się znajduje tam. Tam będzie to Hollywood na Podlasiu. Jeszcze czego szukam? A, i szukam jeszcze takich ludzi. Kiedy widzisz przelatujący samolot na Podlasiu. A, i jeszcze ogrzewanie podłogowe, ale to chyba w hotelu sprawdziliśmy i tam nie było czegoś takiego, nie?
Pokaż.
Bo tego też szukałem. Nie było ogrzewania podłogowego w taki sposób.
No nie.
Dobra, chodźmy na Hollywood Podlaskie. A więc tak, miało być Hollywood do cholery, mieli być bezdomni, menele, kamerzyści. A co, jest pałac do cholery? Jak ja chcę pałac, to idę do siebie na chatę.
No pałac, no i co?
A jak ja chcę slumsy, no to chciałem tutaj przyjechać i mieć te slumsy.
No dobra, no to chodź zobaczymy, jak już jesteśmy.
Kto to wymyślał? Ty wymyślałeś tą trasę całą? Może my nie jesteśmy na Podlasiu?
Nie. No jesteśmy na Podlasiu.
Jesteśmy na Podlasiu? To czemu tutaj tak dobrze wszystko wygląda?
No tak.
Miało być slumsy.
No skąd ja mam wiedzieć? A nie pytaj się mnie, sam chciałeś tu przyjechać.
Ja chciałem.
No a kto? Ja?
To ja tobie powiedziałem, że chcemy tutaj jechać i ty wybrałeś trasę. I wywiozłeś mnie gdzieś w pizdu i pewnie mi zmieniłeś na telefonie, że teraz ta nawigacja mi się nie wyświetla, że to Podlasie.
No na pewno.
Wchodzimy tutaj?
No to jest Podlasie, Marek.
Bez kitu. Może on jest tylko taki z zewnątrz, a wewnątrz melina.
Nie.
Zobaczymy.
No chodź zobacz, mi się wydaje, że jak z zewnątrz dobrze wygląda, to wewnątrz też będzie dobrze wyglądać.
Nie, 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 nie. Pozory mylą, pamiętaj. Ja bym chciał tutaj wejść.
Marek, ale tam nie wolno.
Ty widzisz ten widoczek? Daj mi chwilę.
Ale nie wolno, no mówię ci.
Daj mi chwilę, okej? Ja to otworzę.
Znowu się włamujesz. Jezu.
Do dupy to okno balkonowe. To jest zwykłe okno balkonowe. Co to za zabezpieczenie? Ale zobacz, jak tu jest zajebiście. Ile to kosztuje? Da się to kupić? Chciałbym.
Od 20 milionów mógłbyś negocjować.
Od 20 milionów.
No wzwyż.
Warto?
Nie wiem, po co ci to w ogóle. Dobra, chodź stąd. Po co mi to w ogóle przyszli?
Mieć pałac. Wyobrażasz to sobie, jakbym miał pałac? Taki pałac, wyobrażasz sobie? Za rok kupię. Muszę więcej nakraść tylko. To co, idziemy stąd chyba, nie? No, już zobaczyłem, co chcę kupić. Będę miał dwie rezydencje na Podlasiu. Domek na wsi i pałac.
A może to też ukradniesz?
Nie no, co to od miasta nie zajmie. To bez przesady. Bo oni mi od razu pozew wytoczą. Co, kogo ja mam napierdalać w takim razie?
Ty, kamerzysta, chce ci się lać?
No tak średnio, no może trochę.
Chodź, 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 chodź. Królewski kibel.
Jaki królewski, jak to zwykły to i to jest.
Chodź, dawaj.
No jak wejdę, jak jest płutka?
Aha. Chciałem cię tutaj zamknąć i przewrócić to. Jeżeli pod tym filmem będzie 100 tysięcy łapek w górę, to biorę takiego to i toja i zamykamy tam kamerzystę na miesiąc. Miesiąc to i toju, także łapeczki w górę, tam klikajcie. A my teraz jedziemy jeszcze w jedno miejsce, ponieważ nie chcę, aby kamerzysta dłużej był debilem na uniwersytet.
Na jaki uniwersytet? Na jaki uniwersytet? No stój, downie, na jaki uniwersytet? Idiota.
Kamerzysta, za co ja tu mam?
Co?
Nagrywaj, wy powiecie, że to żule, a może to studenci socjologii w uniwersytecie w Białymstoku. Właśnie jesteśmy w tym uniwersytecie i rzeczywiście przyjrzałem się tym wszystkim studentom, no ale sam uniwersytet w Białymstoku wygląda ciekawie.
No...
Szczerze, szczerze, to zrobiłbym sobie tak chatę, zrobiłbym sobie tak dom ze szkła.
Nie, dowalenie tutaj jest, ale... Ty, ale...
Chcesz tutaj...
Czemu w ogóle jest ze szkła most? O co chodzi?
No bo zobacz, finansowane ze środków z Unii, nie? To mają siano. Pa, i ile? Pa, 36 baniek. O cholera, i dołożyli im 31. No to już wiesz, skąd pieniążki na to wszystko. W każdym razie chciałbyś się tutaj uczyć, bo ty jesteś debilem, może by ci się przydało skończyć te studia w końcu.
No ładnie tutaj jest, ale ja nie chcę się uczyć, bo nie chcę studiów. Niepotrzebne mi.
Jak to ci niepotrzebne? Chcesz być debilem całe życie?
No niepotrzebne, ja robię rap.
Słuchaj, ja mam pieniądze, dlatego mnie stać, żeby kupić sobie takie studia, a ty musisz teraz iść sobie na uczelnię, jeżeli chcesz mieć jakiekolwiek wykształcenie.
Chyba ci pogrzało już, no totalnie na głowę.
Zostajesz tutaj, frajerze.
No nie, no stój! No idiota. Dobra, debil. Czemu tu w ogóle auta stoją? O co chodzi? No stój, debilu!
Jak ty się do mnie zwracasz?
To po co my tu jesteśmy tak właściwie?
Bo chciałem zwiedzić Podlasie, chciałem zobaczyć te wszystkie dziury, tych wszystkich meneli, ale jak widać dupa z tego wszystkiego wyszła. Dalej będziemy podróżować po świecie w poszukiwaniu faweli.
Faweli? Co to jest fawela?
No to jest takie coś jak twoja szopa kamerzysty, nie? Rozumiesz?
A, menelnia, tak?
Tak. Myślałem, że na Podlasiu będzie to wszystko tak wyglądało, no ale robi wrażenie taki uniwersytet. No mimo, że moja chata jest lepsza, to i tak tutaj jest ok. I co? Co będzie następne? Możecie pisać w komentarzach, gdzie mamy się wybrać.
Ale to co, i wracamy do Warszawy?
Do Warszawy?
No do Warszawy. No półtorej godziny stąd jedziemy.
A weźmiemy stew?
Weźmiemy z tym.
Okej, daj mi kamerę. Także zostawiamy tutaj kamerzystę, bo nie chcemy tego frajera brać ze sobą. Ja jadę teraz do Warszawy, bo tutaj jest akurat taka zajebista droga. S8 się nazywa, że do Warszawy sobie... Zamknij ryj, to mój samochód. Zajebista droga do Warszawy, jedzie się 1,5 godziny, także kamerzysta z buta na pewno mnie nie dogoni. No i co? Jeżeli chcecie odwiedzić kamerzystę, to jest aktualnie i pewnie będzie przez najbliższe kilka dni na Podlasiu pod Uniwersytetem w Białymstoku. Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Pamiętajcie, kamerzysta to frajer i trzeba go wyeliminować na zawsze. Nienawidzę śmiecia. Do zobaczenia. Zamknij ryj. Nie, nie idź za mną. Trzeba podbiec trochę. Do zobaczenia.